Cześć, co robisz?
Cześć, cześć. Zobacz, dostałam jakiegoś dziwnego maila.
Faktycznie.
Z dziwnym linkiem.
Myślę, że nie powinniśmy go otwierać, dlatego że może to być coś niebezpiecznego i zawirusować nam cały komputer.
Co ty? Klikam. Witamy Was bardzo serdecznie z okazji Dnia Bezpiecznego Internetu, który obchodziliśmy 9 lutego. Przez cały ten miesiąc chcieliśmy Wam przybliżyć kwestie dotyczące internetu i dzisiaj będziemy rozmawiać trochę o tym, jakie zagrożenia czyhają na nas przez internet. I będą to zagrożenia dotyczące różnych grup wiekowych, dzieci, młodzież oraz dorosłych. I taką pierwszą grupą, o której
Będziemy dzisiaj mówić, to są dzieci. Jeżeli chodzi o dzieci, to uważam, że rodzice powinni brać duży nacisk na to, co robią dzieci w sieci, ponieważ dzieci mają niesamowitą pamięć i są przy tym niestety bardzo naiwne. Potrafią zaczytać numer karty kredytowej, dowiedzieć się, czym jest PIN.
zapamiętać hasło i potem użyć, to i jakby dzieci nie znają konsekwencji swoich czynów, nie wiedzą, co może się wydarzyć.
Z takich głośnych sytuacji jest, w Stanach była dziewczynka, która ukończyła 5 lat, zapoznała się z pierwszymi literami i cyframi, zamówiła sobie przez internet wszystkie lalki Barbie, które zawsze chciała mieć. Rodzice o tym niestety nie wiedzieli, kiedy pan kurier wyniósł 36 różnych kartonów. <laughs> Mama z tatą się po prostu przestraszyli i wydała przy tym 15 tysięcy dolarów.
O matko, mam nadzieję, że do cofnięcia to był temat. Też spotkałam się z taką informacją, że nastolatki w Stanach Zjednoczonych często robią zdjęcia i publikują te zdjęcia swoich kart kredytowych i podają nawet ten trzycyfrowy zabezpieczający kod i później jest wielkie zdziwienie i rozpacz, dlaczego pieniądze zniknęły, co się stało.
Do innych zagrożeń należy między innymi też dostęp do różnych rodzajów forum, do różnego rodzaju czatów, gdzie dzieci, które czują się osamotnione, które mają mało przyjaciół, mało kolegów, koleżanek, poprzez to, że są na przykład nieśmiałe, trudno nawiązuje im się takie podstawowe kontakty, sięgają do sieci, żeby podbudować swoją samoocenę, zaczynają pisać z kimś i potem okazuje się, że 10-letni chłopiec, kolega bądź koleżanka okazuje się być dorosłym mężczyzną, który porywa to dziecko albo chce zrobić mu krzywdę.
Tak, to też znamy takie doniesienia z mediów o ludziach, którzy jakby tropią pedofilię w ten sposób, że po prostu podszywają się też pod takie osoby i udaje im się, czasami udaje im się pod dzieci i udaje im się schwytać kogoś takiego, ale faktycznie to jest duże zagrożenie. Tym bardziej, że te czaty są teraz tak mocno dostępne, jest coraz więcej komunikatorów.
No i to może być, lepiej mieć kontrolę nad tym, jak jest się rodzicem.
Zdecydowanie do takich bezpłatnych kontrolerów dzieci, to tak trudno nazwać też <laughs> kontrolerem bądź taką ochronką, jest Family Link, można go znaleźć na Google'ach. Służy on do tego, żeby rodzic miał pewność, z czego korzysta dziecko, jak długo może korzystać z danego nośnika, czy to jest tablet, czy telefon. Niestety, jeżeli chodzi o komputery, nie ma takiej możliwości, ale dzisiaj dzieci raczej korzystają ze swoich smartfonów bądź z tabletów i dzięki temu rodzic może mieć pełną kontrolę nad tym, co w danym czasie robi jego dziecko. Zwłaszcza że w dzisiejszych czasach dzieci niestety zostały uwięzione w domach w zdalnej <laughs> edukacji i przez to dużo, dużo więcej czasu spędzają w sieci niestety.
Tak, i mają czas. Mają więcej czasu, no to więcej możliwości na takie rzeczy. I kolejne, co możemy...
Kolejną taką grupą, na której się skupiłyśmy, to jest młodzież. I młodzież niestety przez to, że już jakby rodzice nie do końca mogą sprawować kontrolę nad tym, co robią ich pociechy, niestety wdają się, zdarza się też w romanse, takie pierwsze, takie ważne dla tych dzieciaków 13-14 lat. Chociaż to się wydaje, że to takie małe dziecko, to jednak już te miłości pierwsze, złamane serca powstają. Do takich najważniejszych zagrożeń w internecie związany jest sexting. Polega on na wysyłaniu sobie nagich zdjęć.
A tak, tak.
I niestety, jeżeli taka dziewczyna też czuje się niepewna swojego ciała, bądź chce bardzo zaimponować swojemu chłopakowi, zdarza się, że wysyła te zdjęcia i potem on dla żartu, bo dziewczyna nie zrobiła czegoś, na czym mu zależało i rozsyła te zdjęcia w internecie. A jak dobrze wiemy, niestety, jeżeli raz coś się umieści w internecie, nawet jeżeli będziemy to usuwać, to zawsze zostanie gdzieś zapisane.
Tak. <clears throat> Tak, i jeżeli jeszcze mogę coś dodać do tego tematu, to często to się właśnie kończy szantażem, czasami finansowym, czasami jakimś emocjonalnym i bardzo często może się to skończyć nawet tragicznie w takiej sytuacji. I też w ogóle jeżeli chodzi o to zjawisko, no to czasami może troszeczkę skrzywdzić taką młodą osobę tym jakby w jaki sposób to jest przeprowadzane, nie? To też jest zagrażające dość mocno. I właśnie jeżeli chodzi o te treści, o te zdjęcia i tak dalej, to upublicznianie swojego wizerunku, wysyłanie komuś nie zawsze daje nam gwarancję tego, że tylko ta osoba to zobaczy, bo czasami nawet przez pomyłkę albo w przypadku kradzieży coś może wyciec i dostać się do jakiegoś szerszego grona, czego nie zawsze byśmy sobie życzyli. I kolejne, co możemy...
I jeszcze tak tutaj wtrącę, że zdarzają się wśród celebrytów takie wycieki zdjęć niby hakerskie, ale jak zapewne wszystkie portale plotkarskie oraz zainteresowani wiedzą, że to nie jest przypadkowe <laughs> umieszczanie po niektórych zdjęć, żeby więcej atencji zdobyć i widzów swojego.
Tak. Tak, właśnie potem się nagle okazuje, że ktoś zyskuje większą popularność. No ale niestety w przypadku zwykłych, szarych ludzi to się nie zdarza i zwykle kończy się to źle.
Także raczej odradzamy.
Nie, nie polecamy <laughs> zdecydowanie, nie? Kolejnym takim zagrożeniem dla młodzieży to jest cyberprzemoc. Cyberprzemoc jest znana w sumie już od powstania forów internetowych. Zawsze zdarzają się takie trolle. Czasem opłacane, czasem to są ludzie, którzy mają w sobie mnóstwo nienawiści, którą próbują przekazać innym, obrażając, poniżając ludzi. Cyberprzemoc nie wiąże się też z obcymi osobami. Zdarza się, że w klasie pojawia się taki baran ofiarny, taka osoba, która zbiera z siebie całą krzywdę całej klasy i co może skończyć się też niestety bardzo tragicznie.
Aha, i tak, i przez internet jest nękany i to jakby ta przemoc w szkole przenosi się też do sieci. I też jeżeli o to chodzi, to w Polsce też obecnie istnieje sporo akcji, które mają zatrzymać tak zwany hejt w komentarzach i nawet niektóre portale przy sekcji z komentarzami mają takie komentarze, jakby mają takie ostrzeżenie, że jakby no, trzeba też patrzeć na to, co piszemy i jakie słowa w kierunku ludzi kierujemy, bo ktoś to przecież czyta i nie jest z kamienia.
Tak jak moglibyśmy to odnieść do siebie, bo może to jest dla was zabawne i śmieszne obrażanie czy poniżanie kogoś, kogo nie lubisz, ale jakby to się odniosło do ciebie, kiedy zdarzyłoby ci się, że obcy ludzie albo ludzie, których znasz i których lubisz, zaczęliby cię obrażać, poniżać, spowodować, że czułbyś się ze sobą bardzo, bardzo źle. Uważam, że to jest bardzo nie fair i nie powinno się tego robić.
Mhm. Teraz jeszcze mi się przypomniało a propos tych problemów młodzieżowych i relacji, to na MTV jest emitowany taki program Catfish, który opowiada o tym, jak czasami ludzie podszywają się po prostu pod inne osoby w internecie i w programie dwóch prowadzących próbuje zdemaskować jakby tą osobę, która być może się podszywa. I wtedy okazuje się, że czasami jest to albo bliska osoba, albo zupełnie nieznajoma, ale na pewno nie ta, której się spodziewaliśmy po drugiej stronie. I myślę, że to ku przestrodze można obejrzeć.
Tak, bądźmy ostrożni, to prawda. Z takich kolejnych zagrożeń, które w tej chwili funkcjonują w internecie, na TikToku między innymi, to różnego rodzaju challenge. To może nam przybliżysz temat?
A tak. Tak. W challenge'ach internetowych chodzi o to, że jesteśmy nominowani do zrobienia czegoś. Najczęściej to jest coś ryzykownego, niemądrego.
Niemądrego.
<laughs> I po prostu, jeżeli to wykonamy, mamy nominować kolejne, na przykład trzy, powiedzmy, osoby, czy jedną i ona też powinna coś takiego zrobić, nagrać i wrzucić ten materiał do sieci.
O challenge'ach różnych słyszeliśmy. Były na przykład takie, które miały wspierać tam jakąś grupę osób chorych, Ice Bucket Challenge na przykład, ale są też takie, które mogą być niebezpieczne. Na przykład w zeszłym roku dość popularnym challenge'em było to, żeby sobie kostkę lodu posypaną solą przykładać do ręki i żeby powstało odmrożenie. Był też ten niebieski wieloryb, czy coś takiego, w którym trzeba było wypełniać jakieś polecenia kogoś tam, chociaż trudno powiedzieć, jak to było z tym wielorybem, bo część osób mówi, że to legenda jednak, że to nie istniało. Nie wiem do końca, jak to było, ale sprawa była dosyć mocno, mocno medialna. No, ostatnim takim szokującym wydarzeniem był Blackout Challenge, w którym jakby wykonując który straciła życie dziesięciolatka w Stanach Zjednoczonych i chodziło o to, żeby zatrzymać sobie dopływ powietrza. No i dziewczynka niestety, niestety się udusiła.
I to jest jedna z niewielu osób, które tak naprawdę ulegają presji tego, co jest w tej chwili modne. Jeszcze odnosząc się do wcześniejszego tematu cyberprzemocy, świetnym filmem jest Sala Samobójców, pokazująca historię chłopaka, który został bardzo wyalienowany przez swoją grupę społeczną.
O tak. Mhm.
Rodzice nawet nie zdawali sobie sprawy z tego, co może czekać ich dziecko, jak wielka tragedia może się wydarzyć.
Tak, i też jakby zostając w temacie sali samobójców, to druga część, Hater, też pokazuje o tym jakby zjawisko, które obecnie się dzieje, o tych trollach internetowych, o tym, jak można sterować i polityką, i w ogóle społeczeństwem w ten sposób. Nie? To też jest, wydaje mi się, że taki element cyberprzemocy.
I to jeżeli chcielibyście więcej o tym poczytać, to polecamy zdecydowanie Marcela Mossa, książkę pod tytułem Nie krzyż. Zdecydowanie pokazuje dzisiejsze społeczeństwo i odnosi się nawet do tego, co w tej chwili nas otacza.
Mhm. Czy wśród młodzieży jeszcze jakieś mamy niebezpieczeństwa?
Myślę, że te najważniejsze już wymieniłyśmy. Teraz możemy przejść.
Mhm. To teraz ja chciałabym trochę powiedzieć o tym, w co dorośli mogą się wplątać, bo korzystamy wszyscy z internetu i wiemy o niektórych zagrożeniach, ale czasami jest tak, że emocje są górą i jednak dajemy się wkręcić w różne rzeczy. I jakby chcę tutaj powiedzieć o metodzie na wnuczka, na policjanta czy na pracownika socjalnego, bądź kogokolwiek innego, kto czasami pojawia się w naszych domach. I najczęściej ofiarą padają osoby starsze takich osób. Chodzi o to, że ta osoba albo telefonicznie, albo osobiście podszywa się pod wnuczka czy kogoś tam ze służb i po prostu doprowadza do wyłudzenia znacznej ilości pieniędzy. I najczęściej padają ofiarą osoby starsze, bo oszust najczęściej mówi, że chodzi o kogoś z ich rodziny. Kogoś z ich rodziny i też często jest tak, że osoby starsze trzymają pieniądze w domu, gotówkę i też chodzi jakby To.
Tylko osoby starsze zdarzają się, że one naprawdę już nie mają ani dzieci, bo tak potoczyło się ich życie, tak zdecydowali, wiedzą, że nie mają tych wnuków, jednak czują się tak bardzo samotne i wyalienowane, że oczekują chociaż tej namiastki, tego ciepła, tej opiekuńczości i sądzą, że nawet jeżeli przeleją te pieniądze, to ktoś z wdzięczności przyjdzie, porozmawia z nimi, spędzi z nimi czas.
Tak, i ludzie tracą ogromne, ogromne pieniądze.
Tak.
I taką podobną wersją właśnie metody na wnuczka jest phishing, czyli tak jakby metoda związana z wyłudzaniem, ale zupełnie jakby przez internet. I chodzi o to, że ktoś, najczęściej jakaś grupa, powiedzmy hakerów, podszywa się pod jakiś portal, bank czy coś takiego, rozsyła ludziom różne linki i to się w Polsce też zdarzało wielokrotnie. Wysyła linki, które zawiadamiają nas na przykład o jakiejś niezapłaconej należności, w jakieś tam groszowe sprawy powiedzmy, i po kliknięciu przekierowuje nas do banku i tak dalej. I tym sposobem oszust dostaje, po naszym zalogowaniu, oszust dostaje nasze hasło dostępu, login i tak dalej, po czym okazuje się, że w sekundę wszystkie pieniądze znikają. I to były też, było kilka takich fal oszustw w niedawnym czasie właściwie też.
Te, które się pojawiły najnowsze, to na OLX-ie to jest portal do sprzedaży, kupowania takiego lokalnego. W tej chwili oszuści proszą o podanie numeru karty kredytowej, tak jak jest to na przykład w Allegro czy w innych formach płatności. Proszą o numer ten z tyłu, ten kod, po czym ściągają wszystkie pieniądze z konta, ponieważ nie są to konta zarejestrowane w Polsce, tylko gdzieś w krajach na przykład już trzeciego świata, czy w krajach właśnie takich ciepłych, do których niestety banki nie mają dostępu i wszystkie pieniądze zostają skradzione.
Mhm.
W tej chwili, jeżeli, przepraszam, tak jeszcze wtrącę, jeżeli chodzi o Facebooka, to jest tak, że oszuści dostają dostęp do danego konta poprzez algorytmy, które wychwycają hasła, które są łatwiej ustawione, logują się, podają się za daną osobę, mówią: słuchaj, zdarzył mi się wypadek samochodowy, potrzebuję natychmiast pieniędzy, przelej mi na przykład 1000 czy 2000 blikiem, żeby to się nie zarejestrowało w żaden sposób, żeby jak najszybciej otrzymać te pieniądze.
Mhm. A, tak, tak. Mhm. Tak. Mhm. I po zgłoszeniu takiej sprawy na policję okazuje się, że nic nie da się zrobić z takim oszustwem, dlatego że zaakceptowaliśmy tego SMS-a czy cokolwiek, co robimy w trakcie przelewu i jakby albo wpisaliśmy PIN, albo coś potwierdziliśmy i nie ma takiej możliwości. A poza tym, jak służby jakby bardziej przyjrzą się tej sprawie, to okazuje się, że Że to jest tak wielka sieć przelewów i połączeń, że jest to nie do wykrycia. I to też jest takie niebezpieczeństwo dosyć duże. I też różne linki nam się pojawiają też na portalach społecznościowych. Na Facebooku co jakiś czas się okazuje, że ktoś ze znajomych rozsyła dziwne linki i później komputer jest zainfekowany wirusami i my po jakimś czasie też wysyłamy dziwne linki.
Tak jest.
I tak jeszcze taką kolejną kwestią, jeżeli chodzi o dorosłych w sieci, o zagrożenia dla dorosłych, to też są wyłudzenia. I ostatnio w Polsce mieliśmy dwa takie przypadki, które na pozór wydają się śmieszne, ale no ktoś ucierpiał w ich wyniku.
Tak.
I chodzi o to, że ludzie podszywają się pod różne osoby na portalach randkowych i później wyłudzają pieniądze. I w ostatnim czasie w Polsce mieliśmy sprawę pani z Łomży, zdaje się, która została naciągnięta na 40 tysięcy, dlatego że myślała, że koresponduje z Willem Smithem i te pieniądze są mu potrzebne na dokonanie rozwodu.
Tak, i przyjazd do Polski i ponowny ożenek.
I przyjazd do Polski. I kolejna taka sprawa, świeższa. Pani przekazała 600 tysięcy złotych osobie, która podawała się za syna Clint'a Eastwooda, dlatego że oszust powiedział jej, że Clint Eastwood jest śmiertelnie chory i tylko ona może go uratować. Pani zapożyczyła się zapewne na 600 tysięcy złotych i pieniędzy nie odzyskała.
Niestety tak.
Przedostatnim zagrożeniem, o którym chciałabym powiedzieć, który jest tak, wydaje mi się, że pomijany czasami wśród właśnie tematu, w temacie zagrożeń, są usługi premium. Często się zdarza tak, że jesteśmy namawiani na to, żeby wykupować konto premium. Na to też często łapią się osoby starsze, dlatego że obiecuje im się jakieś poszerzenie usług i tak dalej, po czym okazuje się, że te osoby z tego nie korzystają, a płacą duże pieniądze.
Jeżeli nie mają kogoś w rodzinie, kto się na tym zna, to mogą bardzo dużo pieniędzy płacić za usługi, naprawdę z których nie korzystają. Przykładowo dzwoni sobie pani z obsługi Play i proponuje, że w abonamencie zaproponuje internet, dodatkowe MMS-y i zupełnie inne pakiety, może nawet drugi numer telefonu tej danej starszej osobie, która dokładnie nie wie, co się dzieje i zgadza się na to wszystko.
Czasami ta perswazja jest tak silna, że no nie ucieknie.
Zdarzają się też wyłudzenia związane z pakietami premium, gdzie dostajemy internet, telewizję, telefon stacjonarny, do tego dostajemy ileś kanałów tej telewizji kablowej, z której te osoby starsze zazwyczaj nie korzystają, do tego jeszcze jakieś inne usługi i potem rachunek okazuje się, że przekracza nawet połowę emerytury takiej osoby.
Tak, to musi być, ale łapiemy się na to i to nie chodzi tylko o osoby starsze, ale też jakby młode osoby, bo czasami perswazja jest na tyle silna, że Po prostu się zgadzamy. I takim ostatnim, wydaje mi się, że spinającym te wszystkie grupy wiekowe zagrożeniem jest uzależnienie od internetu, w ogóle od korzystania z takich urządzeń, smartfonów, komputerów i tak dalej. I obecnie zjawisko jest bardzo popularne, nie tylko wśród dzieci, ale też wśród dorosłych. I myślę też, że część z nas, nawet jak pomyśli, ile czasu spędza przed telefonem, z telefonem w ręku i trudno się właściwie z nim rozstać, to też jakieś tam refleksje by wypłynęły w tym temacie.
<laughs> Więc może proponujemy taki nasz challenge biblioteczny, żebyście chociaż jedną godzinę dziennie poświęcili na inne czynności niezwiązane właśnie z korzystaniem z internetu.
W czasie wolnym, bo to najczęściej czas wolny nam zjadają smartfony, portale i tak dalej.
W czasie wolnym zdecydowanie. Taką już ostatnią wisienką na torcie będzie moja historia. <laughs> Jak się okazało, w Sylwestra rano kupując drożdżówki, idąc z moim psem, wypadła mi karta bankomatowa w momencie, kiedy odchodziłam od stoiska. Nie zauważyłam tego i po pracy poszłam jeszcze na szybko kupić chleb, po czym gotówką, więc nawet nie zwróciłam uwagi na to, że nie mam tej karty. I potem wszystko było świetnie, niczego nie sprawdzałam. Potem 2 stycznia, kiedy chciałam iść na zakupy, okazało się, że nie mam tej karty. Przeszukałam cały dom, okazało się, że jej nie ma. Przejrzałam swoje konto bankowe, na którym okazało się, <laughs> niestety dla mnie, że pociągnięto mi sporo pieniędzy, ponieważ teraz płatności nie wymagają PIN-u.
Bezpiecznie. Tak, do 50, w niektórych sklepach do 100 złotych.
Tak, niestety tak. I ta dana osoba była w bardzo wielu sklepach, <laughs> niestety dla mnie. Więc okazało się, że <laughs> straciłam dość dużo pieniędzy. Od razu zastrzeżyłam kartę. Pani na infolinii poinformowała mnie, że mogę zgłosić reklamację. Tak też uczyniłam, wyjaśniłam sytuację, zdawałam sobie sprawę swojego gapiostwa. Byłam nawet na komisariacie policji, bo takie są procedury, jeżeli chcemy złożyć reklamację w banku. Na moje szczęście, i to przypuszczam jest jednorazowa sytuacja, udało się, że odzyskałam wszystkie swoje pieniądze. Niestety policja nie znalazła sprawcy, sprawę umorzono, ale to też jest nauczka dla mnie, że karty bankomatowej, kredytowej, telefonu czy innych bardzo ważnych rzeczy trzeba ze sobą zawsze je przy sobie trzymać i pilnować.
Pilnować, tak, to chyba najważniejsza przestroga. No i też jeżeli z czegoś nie korzystamy, to po prostu tego nie mieć, bo można zgubić i potem się bardzo mocno zdziwić.
<laughs> Dokładnie tak.
Jak czasami z kartami tak jest właśnie bankomatowymi. Myślę, że na dzisiaj chyba wszystko w temacie zagrożeń. I miejmy nadzieję, że nikomu z nas nic takiego się nie przydarzy.
I zapraszamy do nas <laughs> jak najbardziej.
<laughs> Zapraszamy.